Cześć, witajcie, jestem Jin, a ziem, ze, ziemną jest.
Ziom. I witajcie.
To jest jeden serwer z S G. Czekajcie mi. O.
Coś mało F P S-ów mam, ale to może dlatego. Że nie wiem, może dlatego, że jest dużo graczy. E, idziemy? Gdzieś?
Gdzie to było?
Dalej.
Tutaj. Początkowe itemy to miecz, łopata, kilof i siekiera.
Kamienne. Ale mi teraz ścina, dobra. Wszyscy tam idą, Jin. Naprawdę. Narażasz mnie na takie...
Wiem, właśnie przy tym to jest dużo ludzi.
Dobra.
Niestety.
To na które idziemy? Na pierwsze?
No to ja bym musiał zobaczyć, czy co jest wolne. Na razie nic. Wszędzie żyją dwie osoby. Prawie nie.
A to... No to chodź na drugą.
O. Dwa?
Na drugą.
Znaczy S G join. Dwa. Bo jestem w czternasty w kolejce.
Ja jestem piętnasty. Ja już jestem czternasty, ty pewnie jesteś trzynasty. No to może zrobimy cięcie.
No dobra.
I poczekamy, aż się rozpocznie.
No to ja robię cięcie.
Ja też. My już wrzuciliśmy.
My już jesteśmy.
Właśnie. I właśnie się zaczyna.
Kogo nie widzę. O, jest tam ktoś. Już się zaczęło?
No właśnie tak. Biorę wszystko, co było. Ja wziąłem to, co mi jest potrzebne. Nic już nigdzie nie ma. Uciekam!
No ja niczego nie mam.
Czekaj, ja tutaj założę sobie. Mapka.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem. Gdzieś pobiegłem. Ale ja mało grałem w takich aren, to więc ja tutaj mogę... O, to, ja tutaj mogę bardzo dobrze lamić.
Ja nic nie mam.
Oj. No właśnie, jak widzicie, spadłem. Yy, mi się zdaje, że coś tam będzie, ale też jeszcze bo tam poszedł.
Mam mapkę, która...
Uuu.
O, mapa mi się nie ładuje. O, się załadowało.
Bedrock. Przy bedrocku nic nie ma.
Tutaj byłem kiedyś drugi. Się mapa nie ładowała. Jeden koleś nie dopadł.
O, widzę coś, jest coś, może miecz, bo wiem, że miecz jest w nich najważniejszy. Drewniany, zawsze coś na początek. Teraz
Dispenser. Płytki nie ma.
jedzenie.
A creeper lezie.
Jedzenie muszę znaleźć. O, widzę świnki.
Idź stąd!
Mam jakby co perłę Endermana, to jak ktoś mnie zacznie bić, to kogoś zabiłem.
Ja nic nie mam.
Kogoś zabiłem.
Kurwa.
Czekaj, on ma but. Ten gościu wszystko zebrał. Kurczę. Dobra, nie będę go gonił, bo mam lagi i może...
Z tą mapa mi się tutaj słabo ładuje.
Aha. Ale graj normalnie.
O kurde, na spawnie jest kilku.
No to już na spawna lepiej nie wracaj.
Ja spadłem. No wiem.
Dobra, ja tej świnkę ostatnio jeszcze jedną próbuję zabić.
Tego uciekł. O, ktoś sobie tutaj psa oswoił. I go zostawił. Ha.
No, no ale wiesz. Zawsze, że psa ma to, więc jakaś mała pomoc.
Jest tutaj dziura z lawą.
Yy, ja widzę kurczaczka. Więc se kurczaczka zabiję. Tak.
Też mam kurczaki, ale nie mam miecza ani siekiery.
Dobra. Ty nie masz... Ty nic nie masz, tak?
No, nic. Jestem... Y... Kurde!
U mnie są lagi, więc... Czy ja widzę Jean, ciebie? Tak, widzę ciebie.
Siema! Tam ktoś jest!
O, a ja mam lepszą zbroję od niego, zaraz mi zacznie zwiewać chyba. Giń.
No, jak to słyszycie, to sorry. Mi się filmik wgrywa. Mi się tam to gówno włączyło.
Jak? Co ci się włączyło? Dobra, to nie.
No, takie coś, co, się, co kurde śpiewają, cieszą się. Nie wiadomo co jeszcze robią.
O.
Brawa, biją, kurde. Taka reklama.
Czy znalazłeś tam gdzieś skrzynkę?
Właśnie na tym serwerze to trudno. W ogóle na tej mapie.
E, dobra, idziemy tu, ale won...
Za tobą. Masz coś do jedzenia?
Ja mam... tak...
Mi się zaraz sprint skończy.
A ja w sumie ci mogę dać coś. Coś ci mogę dać. E, masz buty.
Dzięki.
I dwa kurczaki. Hmm. Czy da się dobić? Tak, da się dobić, ale tutaj wątpię, że coś jest. No to...
No bo jak tam tego rozwaliłeś, to...
Nie rozwaliłem go.
Nie zabiłeś go?
No nie, właśnie mi uciekł. Ja mam bardzo duże lagi, więc wiesz. Jak ja mam y, trzynaście F P S-ów.
No już co? Czy jest... Nie.
No spoko.
Ja mam szesnaście, piętnaście około. Ale lagów nie mam. No góra!
Dobra, czy tutaj coś mamy? Nie. Oj, tutaj trzeba było poznajdywać skrzynki. Czy tutaj jest skrzynka? Czy tutaj da się w ogóle wejść i wyjść? Tak. Może w tym dispenserze coś jest. Nie ma. Okej.
O, grzybka znalazłem. Jak znajdziesz grzybki, to daj, bo ja mam cztery te miski.
Dobra, jakiego masz grzyba?
Aha, grzybów się nie da rozwalać. Spoko.
Lol.
Pierwszy S G z nierozwalającymi się grzybami, który widzę. Ale czekaj, bo tam mi się zdaje, że tam jest skrzynka, chociaż mogę się mylić, ale mi się z-, ale na mapce widać, więc raczej jest.
No jaskini nic nie miałem.
Nie, to jest lawa. Yy, ja idę na spawna, także.
Kurde, taka mapa to nic nie ma.
No tutaj, tutaj to się liczy początek.
Slime!
Na tej mapie widzę.
No.
Że im lepiej startniesz, tym...
Nie, to niektórzy mają takie szczęście, co mają tutaj diaksowe, żelazne i złote, nie? Ja ciągle tutaj znajduję drewniane czy tam skórzane.
Bo wróciłem do punktu wyjścia. A nie, tutaj jest...
Ja nie mogę sprintować.
Myślałem, że tutaj wróciłem do mojego starego tego. Do mojej starej znalezionej skrzynki. Gin, szkielecie.
Hmm.
Zabiłem szkieleta.
Bo tutaj coś będzie.
Teraz jeszcze zombie.
Szkieleta?
Nie, ja tutaj nie będę chodził.
Coś chyba było. O, tam jest jakaś chatka. Może tutaj trzeba iść.
Wątpię, że tutaj coś jeszcze będzie. Do przeszukania. Bo przecież jak wszyscy...
Znalazłem jakąś chatkę puchatka.
No ale słuchaj, przecież jak tutaj wszyscy już wiedzą, co gdzie jest, no to...
No. Mhm. Nic nie ma, sam crafting.
O co chodzi? Czy cię też wywaliło?
Serwa wywaliło.
Dobrze, więc... Nie wiem, co teraz zrobię.
No to ja robię cięcie.
Yy... No, ja też myślę, że zrobię cięcie. I zobaczymy się, jak dobijemy na jakiś serwer. A nie wiemy, co się stało. Witamy was. No.
No.
Niestety. Nie udało nam się znaleźć. Nie udało nam się trafić na arenę.
Serwera.
I serwer nie był włączony.
Jakiegoś fajnego.
No, a poza tym tamten serwer...
Żebyśmy sobie pograli w S G.
A poza tym tamten serwer nadal był wyłączony.
No.
Hmm.
Na drugim było albo za y, mało, albo za mało miejsca, albo jakby to powiedzieć.
Albo akurat nie trafiliśmy na arenę, która się zaczynała.
No.
E, dobra, trudno. A teraz sobie trochę pogramy na moim serwie, na którym stworzyłem nam Skyblocka.
Niby.
No nie wiem. A wioski się generują. Yy, tam gdzieś jest bedrock, tam mamy dwa mosty zrobione. Otwórz, otwórz!
Nie mogę.
Nie. Idę sobie po marchewki. Pokażę wam zaraz.
Jezu, co założę?
Tam są wioski, tam jest jedna i jeszcze tam jest jedna.
Nie, może. Nie jedno.
No to ja mówię, że tam są wioski, tam jest wioska i tam jest wioska.
Idę do Netheru.
Czemu idziesz do Netheru?
Zanim zacząłem nagrywać, miałem ponad sto F P S-ów.
Dobra, ja bym coś musiał zmienić.
Wow. Da fuck.
Da się to jakoś edytować? Hmm. Nie da się. Dobra, trudno. Idziemy, idę se tam. Patrzcie się na minimapkę. Oczywiście nie mam tutaj opa, jakby co. Jak widzicie.
Pustaka.
Jin też nie ma.
Ja też. O.
Czemu tu masz admina?
Nie wiem.
Yy, dobra, potem ci go odbiorę. A ja? Ja mam gracza.
O lol. Zapomnieliśmy go zabrać.
To już ci go zabieram, spokojnie.
Wiesz co, ja nie wiem, czy ja nie jestem pod ziemią. Nie. Pod ziemią, bo... Właściwie pod netherrackiem.
Dobra, idziemy se.
Ja się próbuję do góry wykopać, nie?
Pokażę wam tylko tamtą wioskę, bo tam to jest trochę daleko.
Mm.
I w tamtej wiosce był kowal.
Gast.
Znaczy co ja ko- co ja gadam? Kowal też był, no ale był ten, no, golem. A ten skyblock jest taki krótki, że normalnie. No ale tak sobie tutaj gramy. Yy, trochę tam terenu usunąłem.
Ja słyszę gast. Wykopałem się.
I tutaj jest y, wioska, którą ja odkryłem i
No tutaj czerwono. Gaście.
zrobiłem sobie mosty.
Zrobisz mi nic złego. Siema, pigmeje.
I z Jinem mamy już...
Piggeje.
Z Jinem już mamy łatwy sposób pozyskiwania kobla.
Zostańmy przyjaciółmi. Oj.
Cześć mały. Ale ty jesteś zielony. Oplułeś się! No powiesz coś? Tylko tak będziesz mówił czym.
O czym... O czym, Jin, ty tam gadasz?
I speak gejem.
No spoko, ja tutaj...
Mamy sojusz.
Mar... Marchewki se pozbieram i te, no, zboże. W ogóle nasiona.
Co sobie tam jest za dziura?
Bo planuję nam...
No,
Planuję nam zrobić coś fajnego. Takie wielkie pole na bedrock.
to. Ja zrobiłem dwie fajne rzeczy. Ładny portal, portal i tamto ognisko.
Mhm.
Trzeba przyznać, mam talent.
Mhm.
<laughs>
Dobra, idziemy do kolejnego pola. To już będzie ostatnie tutaj.
Jeszcze zaraz będę musiał tego, tego wbrać. E, na szóstego grudnia, bo mi się coś tam zepsuło.
Mhm.
Kopię się do góry, kopię i kopię i...
Właśnie, my to nagrywamy szóstego grudnia, ale ja to wrzucę siódmego grudnia, bo... Bo jeszcze muszę przekonwertować.
Ja też.
Czyli jutro.
Oj. Glowstone będziemy mieć.
Jin, na którą masz jutro do szkoły?
Chińskie. Ja jutro nie idę.
A, spoko.
Załatwiłem sobie taki... Już tam prezent na Mikołaja dostałem od mamy, nie? Od taty tam też, nie?
Hmm.
E, no i... Od mamy też dostałem tak coś niby, że jutro nie, nie muszę iść do szkoły.
Ojej, a ja mam jutro na dziewiątą pięćdziesiąt.
Dziewiąta?
No, na dziewiątą pięćdziesiąt.
Jak jeden kumpel, nie? Nawet jak ma szkołę na ósmą, to sobie jeszcze włącza komputer o szóstej. Tego nie będę rozwalał, żeby tutaj się ciemno nie zrobiło. Dobra, ja wracam.
Dobra, to my spotkamy się na spawnie i będziemy może kończyli.
Co ja już chcę?
Może będziemy kończyli, bo ten odcinek będzie już chyba troszkę długi. Co ja zrobiłem? Wszystko poszło się.
Ech, ziom jak ziom.
No dobra, trudno. No, to jest nasz spawn.
Tutaj mamy fabrykę kobla.
No, roko.
Gdyby, gdyby kobla nam zabrakło, ale już z niej nie korzystamy, wolimy, wolimy kupić drewno.
Dobra, ja już kończę, bo nie wiem, ile ten odcinek trwa. Bandika mi nagrywa dziesięć minut, a nie chcę y, zaczynać nowego odcinka specjalnie na pożegnanie, nie?
Dobra, więc kończymy. Mm, nagrywali dla was Jin i Ziom.
Macie, tab. A to ziom nie miał miejsca w ekwipunku. Dobra, ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka i na razie.
Hmm. Narka.